Dzień dobry pisarze, z tej strony Natalia i witam Was w odcinku Cały Dzień Piszę Jak. Jest 7:40, a my za 20 minut zaczynamy dzień z Katarzyną Bondą, na co może wskazywać moja czerwona szminka i luźny ubiór, ponieważ pani Kasia pisze w dresach, a jakby jeszcze mam skarpetki w pieski. <laughs> Pani Kasia pisze w dresach, żeby było po prostu wygodnie. Jak to sama stwierdziła, że wygląda jak menel. Mi brakuje jeszcze może czapki, takich frotowych skarpetek, ale stwierdziłam, że skarpetki w pieski to jest to. Mam czerwone usta, czerwone paznokcie, więc po prostu wczuwam się w klimat. Stawiam, że później będę Wam mówiła o wiele, wiele więcej, bo na razie połowa mojego domu śpi, więc tylko tak zagaję, że zaczynam. Zaczynam o godzinie 8 i później już porozmawiamy o tym, do której będę pisać i jak cały dzień będzie wyglądać. A poza tym jest biało i sypie śnieg i no zima. Idealny grudzień. Więc witam z powrotem, jest już 9:09, ja skończyłam taki godzinny blok, tak to można nazwać, po prostu chciałam się odezwać do Was po godzinie, jak już coś będę miała napisane i udało mi się napisać 1330 słów, więc wow, dobry początek dnia, widać, że jestem rannym ptaszkiem. Podobnie jak Katarzyna Bonda, ponieważ zazwyczaj wcześniej pisała w nocy, jednakże teraz w kilku wywiadach wspominała o tym, że raczej teraz pisze rano. Raz nawet stwierdziła, że wstaje o 3:00 i pisze od 3:00, ale stwierdziłam, że nie pójdę w takie ekstremum, bo nie będę żyła. Więc moim planem na dzisiaj było rozpoczęcie pisania o godzinie 8, natomiast kończę pisać o godzinie 14. To jest 6 godzin. 6 godzin, ponieważ Katarzyna Bonda pisze zazwyczaj od 6 do 12 godzin dziennie i jak sama później stwierdza, czuje się potem chora. Właściwie jeżeli pisze, to pisze cały czas, ignorując na przykład potrzeby, nie wiem, takie podstawowe typu jedzenie czy umycie się, więc rozumiecie ten klimat, dlatego postanowiłam wstać wcześniej, zjeść szybko śniadanie, żeby nie zaprzątać sobie tę głowę, a zjadłam owsiankę, więc jakby jestem napchana, przynajmniej tak mi się wydaje, mam nadzieję, że później jakoś tak wytrzymam do tego obiadu. Jestem przygotowana na to wszystko, więc to główka pracuje, jakoś to po prostu ułożyłam tak, że może będzie dobrze. Dodatkowo w trakcie pisania Bonda pije herbatę, jakby w ogóle to jest takie typowe, to nie? Widzicie tę szminkę tutaj, no.
Już mi się stawiam, że rozmazała zupełnie przez to picie i w ogóle przerwałam też pisanie, bo musiałam iść do toalety, bo wypiłam już połowę kubka. W ogóle to prawdopodobnie jest na zupę. Ale stwierdziłam, że może lepiej będzie, jeżeli właśnie nie będę zbytnio odchodzić od komputera, bo wiecie, wtedy pojawia się myśl, a sprawdzę, co jest na Instagramie, sprawdzę, co jest na Facebooku. Więc postanowiłam, że się przygotuję i mam to. <laughs> No i właśnie, to co mogę jeszcze powiedzieć, to to, że Bonda stara się odciąć od wszystkich innych bodźców, dlatego drzwi mam zamknięte, dlatego staram się nie zerkać na telefon, jest wyciszony, więc chociaż tyle. Starałam się odciąć, jak to jest najbardziej możliwe. Na razie chyba powiem tyle, później wrócę do Was z kolejną dawką informacji o powiedzmy całej rutynie pisarskiej. Natomiast no, muszę Wam przyznać, że mój plan się tutaj przydał i to bardzo, bardzo. Dodatkowo jest to plan w punktach, ponieważ no, jak stawiam, że każdy wie, Katarzyna Bonda planuje i z tyłu widzicie książkę jej. Maszyna do pisania, akurat egzemplarz, który będzie można wygrać u mnie. No tu jest tak naprawdę całe kompendium tego, jak planować książkę i w ogóle, więc wow. Ja jestem pod ogromnym wrażeniem i jako osoba, która sama planuje, która musi poświęcić na to czas. Oczywiście nie mogę tutaj porównywać swojego planowania do planowania Katarzyny Bondy, ponieważ jak sama twierdzi, tak naprawdę myślenie o książce zajmuje jej o wiele więcej czasu niż pisanie tej książki. Więc to jest dla mnie naprawdę niesamowite. Sama chciałabym po prostu mieć tyle czasu i poświęcić się tyle na planowanie książki, na research do książki, ale no jak wiadomo, ostatnio <laughs> jakoś bardzo mi się śpieszy, te konkursy mnie wykończą i po prostu nie ma czasu na taki dobry, dobry plan. Natomiast niezwykle ważny jest konspekt. Konspekt, który ja mam, który sobie zrobiłam już bez jakby zamysłu na to, że będę nagrywać ten odcinek i to mi bardzo ułatwia, ponieważ Bonda pisze właśnie według konspektu i nie pisze chronologicznie, tylko skacze pomiędzy punktami, wybiera sobie. Dlatego moim zadaniem dzisiaj było skończenie rano jednego z rozdziałów, rozdziału 19, natomiast przeszłam do 20 i nie zaczęłam od tego momentu, od którego chciałam, tylko od momentu, który już miałam gdzieś w głowie, żeby po prostu popróbować tę metodę przeskakiwania i wydaje mi się, że przeskoczę sobie jeszcze kilka razy. To może być bardzo ciekawe, ale to może być też dla mnie wyzwanie, ponieważ ja zawsze przeskakuję w konspekcie, jeżeli na przykład mam problem z daną sceną, coś mi nie gra, coś muszę przemyśleć, ale nigdy nie odchodzę od tego pisania, powiedzmy, chronologicznego, ponieważ te wątki cały czas mi się układają w głowie i to jest taki proces, więc to może być naprawdę ciekawe.
I popróbuję, no czemu by nie, to jest przecież eksperyment, więc zobaczę, jak się czuję w takim przeskakiwaniu. I na razie tyle. No jest już 9:15, zabieram się za pisanie z powrotem. Później sobie więcej pogadamy i zobaczymy po prostu, jak mi się będzie pisało do tej 14 i zobaczymy, czy ta rutyna na przykład spodoba mi się bardziej niż wcześniejsze rutyny, które starałam się odwzorować. Oczywiście, jeżeli nie oglądaliście wcześniejszych odcinków, to możecie je tutaj zobaczyć. Podlinkuję całą playlistę, cały dzień piszę jak. A teraz wracam właśnie do pisania, bo mam przecież pisać. Przychodzę z szybkim update'em, jest 10:11, a ja napisałam 1146 słów, więc ogólnie mam 2476 i idę po więcej. Powiem Wam szczerze, że kiedy już sobie ułożyłam w głowie, że po prostu dzisiaj naprawdę uda mi się napisać bardzo, bardzo dużo, no to ten wynik, który osiągnęłam teraz, wydaje się taką drobnostką, a tak naprawdę jestem bardzo blisko mojego najlepszego wyniku z Nano, czyli 2700 coś. Więc to jest tak ogromnie dziwne uczucie, że po prostu siedzi się już tę drugą godzinę i się pisze, po prostu się pisze, ignoruje się cały świat i po prostu się pisze i te słowa wychodzą spod moich rąk. Tak jak wspomniałam, bo warto tutaj zaznaczyć, przeskoczyłam trochę, więc zostawiłam sobie rozdział 20, dopisałam coś tam troszeczkę, natomiast przeszłam do 21 i napisałam pierwszą część jego, więc teraz już po przerywniku może polecę z kolejną częścią albo wrócę do tego 20 rozdziału. Zobaczę, zobaczę. Na pewno skończę herbatę, pójdę zrobić sobie kolejną, bo moje gardło po prostu siada. Mój katar, moje zatoki aktualnie ze mną przestały współpracować zupełnie, więc muszę się jakoś podbudować z zewnątrz i zabrać się znowu do pracy, bo nie ma co zwlekać. Choć może przez chwilę jeszcze będę zwlekać. <laughs> Ponieważ to, co chciałam Wam jeszcze powiedzieć, to to, że oczywiście Katarzyna Bonda pisze codziennie. Uważa przede wszystkim, że w ten sposób nie wychodzi z historii. Zdarzają jej się oczywiście dni, w których nie pisze, ale zazwyczaj stara się być w tej historii. No tak jak mówi, że to rodzaj uzależnienia, dlatego cały czas chce w niej trwać. I dodatkowo nie wspominałam jeszcze o miejscu, w którym piszę, a jest to między innymi biurko, dlatego jakby widzicie mnie od 8 tutaj, bo na początku Bonda pisała w miejscach publicznych, w kawiarniach, w pubach, ale później stwierdziła, że po prostu nie lubi, gdy ktoś patrzy jej na ręce, no i wiadomo, teraz Zarówno jej popularność w tym przeszkadza, jak i oczywiście pandemia, więc nie byłoby szans pójść do kawiarni czy do pubu i w ten sposób pisać. Znaczy byłoby pewnie, nie, nadal są zamknięte. Więc tak naprawdę piszę w domu, najczęściej przy biurku, ale uważa, że gdziekolwiek jest gniazdko, to tam może pisać. To, co jest dla mnie też ważne, to to, że na przykład Bonda, tak jak wspominałam, odcina się od bodźców i do tego też zaliczam muzykę, dlatego piszę w ciszy, ponieważ no, wydaje mi się, że to jest swego rodzaju bodziec, który może rozpraszać, dlatego postanowiłam w ten sposób to zrobić. Zapomniałam powiedzieć, że wszystkie oczywiście strony z wywiadami czy też filmy znajdziecie w opisie. To stąd brałam całą swoją wiedzę, więc tam też możecie ją sprawdzić, czy mnie bardziej sprawdzić i zobaczyć co i jak, jeżeli będziecie chcieli również spróbować właśnie pisać jak Katarzyna Bonda. No i ostatnie, co chciałam powiedzieć, jeżeli chodzi o rutynę, bo jeszcze będę chciała zrobić taki mini blog o pisaniu, jak wygląda to pisanie u Bondy, no to to, że oczywiście... Jezu! Miałam wyciszyć ten telefon. Nie udało się. Teraz już jest wyciszony. Ostatnie to, co chciałam powiedzieć, to to, że Bonda oczywiście pisze z planem i uważa, że plan jest bardzo ważny dla młodych pisarzy, którzy mają problem z trzymaniem się głównego wątku. Inaczej możemy tak naprawdę popłynąć w zupełnie inne rejony i cała dramaturgia poleci na łeb na szyję, a tego nie chcemy. Więc to tyle, jeżeli chodzi o takie podstawy. Natomiast za chwilę poddamy takiej szczegółowej analizie to, co Bonda uważa o pisaniu, o pisarzach, o wenie twórczej. Więc na razie idę ogarnąć swoje życie. Do 10:30 wydaje mi się, że zrobię sobie tę herbatę, szybko coś tam poogarniam i biorę się znowu za pisanie i wracam do tego. Więc widzimy się z powrotem na pisaniu 10:30. No cześć, jest 10:30 dokładnie. A, sfokusowało się chociaż tyle. Mam herbatę, zjadłam ciasto, jak widzieliście, ale tak sobie stwierdziłam, że to w sumie u mnie normalne, bo ja jem tak co 4 godziny, zazwyczaj regularnie i po prostu to normalne, że od 6:30 do 10:30 zgłodniałam i musiałam coś zjeść. No niestety nie będę tutaj jak pani Bonda, nie jestem w stanie oszukać swojego umysłu i przede wszystkim brzucha, bo brzuch tutaj no grał pierwsze skrzypce, <laughs> więc małe co nieco za mną i do pracy, no. Potem idealnie tak na 14 sobie zjem, więc jestem zadowolona ze swojego wyboru i nie mam sobie tego za złe. Mam jeszcze herbatkę od Okonia, więc jestem gotowa. Jestem gotowa do dalszych zmagań, więc tylko ułożę się ładnie, przygotuję sobie klawiaturę i możemy zacząć pisać. Wracam do 20 rozdziału, tak postanowiłam. O, coś spadło. Wracam do 20 rozdziału i może mi się uda coś napisać, więc odezwę się raczej koło 11 bądź 11:30. Okaże się.
Musicie mi wybaczyć, ale moja mama właśnie mi napisała, że za chwilę będzie Bonda w Dzień Dobry TVN i stwierdziłam, że przecież to jest znak. Więc chwila przerwy, tylko taka malutka chwila. I obejrzymy sobie osobę, która tak naprawdę zapoczątkowała ten odcinek. <laughs> A poza tym patrzcie, kogo tu mam. Z polecenia Martyny, więc czeka na swoją kolej. Nie mogę się doczekać. Mam ochotę na dobry, dobry kryminał. Postanowiłam jednak pisać, ale mieć widok na to, kiedy się pojawi. O 11 mój wynik jest następujący, prawie 3000 słów, a w całym projekcie 58. Zbliżamy się do 60.
Przepraszam, scenariusz.
Także za granicą, nie tylko, nie mówię o zagranicy województwa, tylko o zagranicy prawdziwej. Czytają i uwielbiają, wydają w różnych językach. Jak sobie zrobiła w domu bibliotekę, to ma właściwie w bibliotece same wydania polskie i zagraniczne własnych książek. To jest dopiero kobieta.
Tak, jak połączyć Stephena Kinga, pewien stary polar i pewną kolekcję, ale nie książek i nie trupów też. O tym Państwu za chwilę opowiemy, ale na razie poznajcie od strony nieznanej tę oto artystkę, Katarzyna Bonda.
Wracam już po wywiadzie z Dzień Dobry TVN i tam zaskoczyło mnie jedno. Tylko jedno, ponieważ okazało się, że nie tylko polarek, w moim przypadku bluza, ale również kapcioszki. Kapcioszki puchowe, ogromne, których ja nie mam, ale stwierdziłam, że moje pandy, nie wiem, czy podniosę tak wysoko nogę, moje pandy są na miejscu, więc tak naprawdę się nie rozjeżdżamy. <laughs> Można powiedzieć, że tak samo mamy obsesję na punkcie kwiatków, jakby, no, po części, więc cały czas przy tym wywiadzie utwierdzałam się w tym, że zrobiłam dobry research, a to też jest ważne, bo Bonda robi bardzo dobry research, więc ja zrobiłam na temat Bondy bardzo dobry research, więc gratuluję sama sobie. Z ciekawostek mogę powiedzieć jeszcze jedno, że tak jak powiedzieli prowadzący, że jeżeli właśnie pani Kasia Bonda nie ma weny, to chodzi dookoła stołu. Muszę to wprowadzić w swoje życie. Chociaż zazwyczaj na brak weny ja polecam prysznic, wtedy się zupełnie inaczej myśli. Jest 11:20, więc no zabieramy się za pisanie i przyjdę do Was o godzinie 12 i wtedy zostaną nam już tylko 2 godziny, kiedy to minęło, jakby, no dobra, zrobiłam sobie trochę przerw, okej. <laughs> Więc tu minęło to trochę. <laughs> Okej, biorę się za pisanie, bo po prostu muszę skończyć 20 rozdział. Muszę. Jest już 12:17. Jakby, wiecie co, miałam skrycie w planach napisać dzisiaj minimum 4000, a maksimum 6000, jeżeli dobrze by poszło. W ogóle tak cały czas patrzę na swoje ręce, które są praktycznie całe czerwone od szminki, więc wybaczcie, jeżeli jestem zupełnie jakby pomazana tą szminką nie tam, gdzie powinnam.
Ale życie. Wszędzie natomiast na moich kubkach jest teraz po prostu moje oznakowanie. Uroki szminki. <laughs> I to tym bardziej czerwonej. Ale wracając do mojej głównej myśli, zanim się rozkojarzyłam, z zaskoczeniem bowiem stwierdziłam, że napisałam teraz do tej 12 prawie 20 1339 słów. To jest najlepszy wynik od początku w tych moich mini blokach. No mogę to nazwać mini blokiem, bo tak naprawdę piszę i dopiero po chwili, jak już skończę na przykład rozdział, a skończyłam rozdział, co znaczy, że muszę sobie odznaczyć punkt. Właśnie chcę do Was pogadać trochę, przedstawić, jak to było, czy też porozmawiać o Bondzie i zaraz do tego wrócę. Natomiast no, mam 1339 słów teraz, natomiast ogólnie mam 4310, co jest po prostu już niesłychanym wynikiem dla mnie. Natomiast w całym projekcie mam 59 707. Brakuje mi 300 słów do 60 tysięcy. Jakby... <laughs> I no nie wiem, po prostu w ogóle pokażę Wam zaraz mój wykres na nano, jak to wygląda, jak po prostu się wybiłam i jak nagle wszystkie inne wyniki zrobiły się malutkie. Po prostu, nie wiem, uwielbiam tę rutynę. Po prostu ją uwielbiam, ja siedzę, piszę, nie czuję tego zupełnie, wsiąkam w ten świat, nic mnie nie rozprasza i po prostu jakoś leci. O to mi chodziło. Początek <laughs> i koniec. I jeszcze korzystając z tej chwili, że zrobię sobie jakieś 5 minut przerwy, żeby po prostu ochłonąć, to chciałabym porozmawiać ogólnie o pisaniu Bondy. To, co znalazłam najciekawszego, właśnie chcę Wam to mniej więcej przedstawić. I pierwszym z takich podpunktów było to, że Bonda zawsze zostawia sobie te pierwsze strony na kiedy indziej, czyli nie zaczyna od pierwszych stron książki. Uważa również, i tutaj się zgadzam z nią w 100%, że musimy po prostu pisać, że redagowanie, korekta to zostanie na kiedy indziej. Mamy właśnie nie fiksować się na poprawianiu, na pierwszych zdaniach, mamy po prostu pisać. Natomiast przygotowałam sobie tutaj 3 książki, które polecam, a więc Kinga, o którym już wielokrotnie wspomniałam. Tutaj jeszcze mam Zawód powieściopisarz Murakamiego, mam nadzieję, że dobrze to powiedziałam. I oczywiście Bondę, <laughs> więc jakby polecam własny poradnik, ale ja się z tym zgadzam, bo również go polecam. I polecam Kinga i Bondę. Jeszcze nie czytałam Zawód powieściopisarz i dam Wam znać po prostu, jak go przeczytam wtedy, co o tym myślę. To, co jest ciekawe i co również według mnie ma naprawdę bardzo duży sens i może bardzo dobrze wpłynąć na nasze pisanie, to to, że Bonda dzieli sobie tak naprawdę pisanie na dwa takie bloki. Czyli gdy piszę konspekt, o którym już wspominałam, piszę go ręcznie. Ja niestety tego nie robię od jakiegoś czasu, bo po prostu szybciej mi to idzie na komputerze, ale zgadzam się z nią, że wtedy po prostu pobudzamy swoją kreatywność. Wtedy zaczyna działać nasza lewa półkula mózgu i po prostu o wiele lepiej nam się myśli kreatywnie. Jednak nie powinno się planować wszystkiego, tak jak wspomniałam. To ma być konspekt, to mają być punkty. Później pisanie ma nas nieść. Później natomiast oczywiście pisze na komputerze i działa wtedy prawa półkula mózgu, co wiąże się z tym, że przede wszystkim skupia się na systematyczności, na pisaniu codziennym, na pewnej rutynie. To co ciekawe to to, że Bonda pracuje nad jednym projektem jednocześnie i ja się pod tym podpisuję, nie umiem pracować nad kilkoma projektami jednocześnie, zazwyczaj poświęcam się po prostu jednemu projektowi, a może gdzieś tam w głowie planuję już kolejny, ale piszę tylko jeden naraz. I to na tyle. Wrócę do Was jeszcze z jednym blokiem o ciekawostkach pisarskich, natomiast teraz już jest prawie 25 po, więc wracam po prostu do pracy i po prostu trzymajcie za mnie kciuki, bo robi się coraz ciężej. Już czuję, że pomimo tego, że idzie ok, to mam jakieś takie, że już jestem zmęczona tym pisaniem, że to nie jest dla mnie, jakby jeszcze nie przyzwyczaiłam się do takiej formy profesjonalnego pisania, kiedy tak naprawdę zajęłam się tym od godziny 8 i już praktycznie minęły 4,5 godziny, więc to jest dla mnie bardzo, bardzo dużo. Zazwyczaj siedzę po 2-3 godziny, kiedy właśnie te 2000 słów mi wystarczają, czasami 1000 mi wystarcza, więc to jest zupełnie inna skala pisarska i nic dziwnego, że po prostu jestem wypompowana. A właśnie podczas wywiadu w Dzień Dobry TVN Bonda zaznaczała, że przede wszystkim ona pisze do upadłego, więc można powiedzieć, że te 6 godzin będzie dla mnie takim określeniem upadłości mojej. <laughs> Po 6 godzinach mogę upaść, mogę po prostu czuć się zmęczona. Tak, do pisania. Szybkie podsumowanie. Jest 13:04, została mi niecała godzina do końca, a mój nowy wynik to 855 słów i ogółem mam 5165 słów, natomiast w całym projekcie 60 562 słowa. Zyskałam zatem to, co chciałam osiągnąć podczas listopadowego nano i jestem z siebie ogromnie, ogromnie dumna. To nie znaczy jednak, że dzisiejsza praca jest już za mną, ponieważ chcę oczywiście jeszcze dopisać trochę słów, tak żeby do tej 14 oczywiście dobić, tak jak sobie to obiecałam. Więc na pewno jeszcze przysiądę i dam Wam znać, jaki jest ostateczny wynik. Natomiast zaraz będę musiała podłączyć raczej aparat, bo mi padnie, ale mam nadzieję, że jeszcze przedstawię Wam kilka ciekawostek, jeżeli chodzi o Katarzynę Bondę. Oczywiście wena, która jest dyskutowana przez wielu, raz jedni uważają, że jest, inni uważają, że jej nie ma. Dla Bondy jest to swego rodzaju wiara w opowieść i ta definicja ogromnie mi się podoba. Równie mocno podoba mi się metafora, która przedstawia pisanie książki jak swego rodzaju wycieczkę, czy też wspinanie się na górę. Więc tak naprawdę nie walczymy tam z nikim, walczymy tylko z samym sobą, czyli chcemy coś osiągnąć, walcząc ze swoimi słabościami. Również bardzo ciekawe jest to, że dla Bondy pisanie jest jak swego rodzaju ekshibicjonizm, ponieważ Często wkładamy w tę historię jakąś cząstkę siebie. Po części więc oddajemy siebie, tworzymy świat, więc niejako jesteśmy demiurgiem. Również mówi o czymś takim jak węzeł czasu i przestrzeni. To wiąże się z tym, że często jej historie są brane z życia codziennego, czyli na przykład sięga do akt i wyciąga z nich taki element, który później staje się podstawą dla jej książki. Mówi, że historia, tak jak życie, czasami pisze się samo i po prostu niektóre klocki wskakują na miejsce. Przeniosę Was jeszcze tutaj szybko, ponieważ chcę przeczytać Wam bardzo, bardzo ciekawy cytat. Ale pisząc książki trzeba mieć w sobie coś z żołnierza i poety. Dyscyplina jest konieczna. Jak pozwolę sobie na nic nie robienie, to tak będzie. Wiem jednak, że muszę pisać. Poza tym lubię zanurzać się w tym fabularnym kotle. To przyjemne uczucie. Zgadzam się w tym pełni i właśnie posługując się rutyną Katarzyny Bondy, czuję się właśnie zanurzona w tym fabularnym kotle. Bonda zakłada, że pisanie to po części właśnie taka pisarska frajda, ale również dyscyplina. Ponieważ jeżeli nie znajdziemy czasu, nie znajdziemy systematyczności w tym swoim pisaniu, tak naprawdę możemy pisać całe życie i nigdy nie skończyć książki. Wiem, że wielu może się tutaj ze mną nie zgodzić i to jest zrozumiałe, każdy pojmuje pisanie inaczej, ale do mnie to przemawia, że jednak musi być ta praca i musi być ta kreacja, żeby cokolwiek powstało. Jest 13:10, zabieram się za ostatni blok, za ostatnie pisanie i odezwę się już o 14:00. Obiad mi trochę pokrzyżował plany i zaczęłam jeść o 13:40, więc zostało mi 20 minut do nadrobienia, więc postanowiłam tak naprawdę nastawić minutnik na 20 minut, bo jest 14, więc idealnie mi zajęło 20 minut zjedzenie i 20 minut pisanie, prawie to samo. Tak czy tak, nastawiam na 20 minut i po prostu zabieram się za pisanie. No i co? I to będzie na dzisiaj koniec. Nawet to minęło, ale już jestem tak padnięta, że nie jestem w stanie nawet godzinę więcej pisać, po prostu 20 minut i koniec na dzisiaj. Jutro jeszcze coś dopiszemy, ale to już jutro. Czas. Start. Wybaczcie Roksę, którą na pewno słychać, bo szczeka jak opętana i nie mam pojęcia na co, pewnie jakieś sarenki gdzieś chodzą, ale ich nie dostrzegam. Tak czy tak skończyłam, jest 14:23 i na dzisiaj to koniec. To był naprawdę bardzo, bardzo intensywny dzień. I mój ostateczny wynik na dzisiaj to 6369 słów. Jakby ja nie wiem, nie mam pojęcia, jak to się wydarzyło. To jest po prostu magia chyba tego, kiedy ustala się Po prostu z samym sobą godziny i po prostu to, że się wtedy pisze i nie robi się nic poza tym. I wychodzi takie coś. A przy tym wychodzi coś takiego, że mój ogólny wynik w całym nano, czyli w tym listopadowym wyzwaniu, to 61 766 słów. Mogę jeszcze zdradzić, że w Szkocji mam 180 stron i do tego znaków ze spacjami 374 721. Jestem już na 55 punkcie w konspekcie, a mam 69, więc jeszcze, jeszcze niewiele do końca, więc coś czuję, że jednak nie będę musiała skracać tego projektu, jakoś to tak zwinnie i szybko teraz poszło. Więc jestem ogromnie, ogromnie szczęśliwa, że się to udało, że w końcu przekonałam się do tego, żeby właśnie znaleźć tyle czasu dla siebie, dla pisania. I co? Dziękuję Wam bardzo, że byliście dzisiaj ze mną w tym odcinku. Mam nadzieję, że nie będzie on zbyt długi i mam nadzieję, że dobrze się na nim bawiliście. Ostateczny wynik, zatem powtórzę, to 6369 słów i to jest naprawdę bardzo dobry wynik. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia, wydaje mi się, już po świętach, bo teraz zrobię sobie krótką przerwę, odpocznę, naładuję baterię i widzimy się już w nowy rok. Cześć!